Ciebie niesie beat i niesie beat mnie. Ciebie niesie beat i niesie beat mnie. Aha, ciebie niesie beat i ciebie niesie beat. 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 Ciebie niesie beat i ciebie niesie beat.
Mam pomysł, chodźmy się wyluzować.
Zróbmy sobie klimat, bo po co siedzieć w domach?
Wszyscy są za, bo tu jest zajebiście. Ciebie niesie beat i niesie beat mnie. Mam pomysł, chodźmy się wyluzować.
Zróbmy sobie klimat, bo po co siedzieć w domach?
Wszyscy są za, bo tu jest zajebiście. Ciebie niesie beat i niesie beat mnie. Nie się bidnie, olewam system i chwile niepozytywne. Jesteś spięty jak spinka, to na pewno przywykniesz. Weź drinka, cokolwiek, jakiś koktajl, jest taka opcja. Padłeś, powstań jak w reklamach Powerade'a. Szkło w rękach, w głowach tęcza, na prawo panienka.
Pogadajmy o koncertach.
Ona shake her ass, na pewno ją zapamiętam. Wlewam w siebie tyle, jakbym nazywał się cysterna w tle. Leci jakiś miks tu shorta. Czuję się tak słonecznie, jakbym leżał na plaży w shortach. No i to smak, który naprawdę kocham, krzyczą do dna. Miałem przyhamować, ale co tam, jeden wczuł się w klimat i na windsurfingu płynie.
Złaź ze stołbach, spadniesz, to rozwalisz sobie dynię.
Mam pomysł, chodźmy się wyluzować.
Zróbmy sobie klimat, bo po co siedzieć w domach?
Wszyscy są za, bo tu jest zajebiście.
Ciebie niesie beat i niesie beat mnie.
Mam pomysł, chodźmy się wyluzować.
Zróbmy sobie klimat, bo po co siedzieć w domach?
Wszyscy są za, bo tu jest zajebiście. Ciebie niesie beat i niesie beat mnie.
Pokazuję język wszystkim tym przymulasom. Załóż full kapę, weź no trzymaj fason. My razem z bandą działamy w dobrej sprawie. Beat prosto z podziemi zrobi niezłe zamieszanie. Przesłanie, czuj to nogami i sercem. Nieważne gdzie ty słyszysz, nieważne gdzie jesteś. Z moich ust płynie prawdziwa magia, abstrakcyjnie albo oparta na faktach. Nie jestem Bloodsem, tym bardziej Cripsem. Weź wódkę przyjaciół i ciesz się życiem. Wstąp do bractwa, the rhythm of the one, the music, the people. Zamiast siedzieć online bez jaj. Jak chcesz, dodaj info na fejsa. Dziś właśnie u nas imprezka się rozkręca.
Kumasz? Mam pomysł, chodźmy się wyluzować.
Zróbmy sobie klimat, bo po co siedzieć w domach?
Wszyscy są za, bo tu jest zajebiście.
Ciebie niesie beat i niesie beat mnie.
Mam pomysł, chodźmy się wyluzować.
Zróbmy sobie klimat, bo po co siedzieć w domach?
Wszyscy są za, bo tu jest zajebiście.
Ciebie niesie beat i niesie beat mnie.
Mam pomysł, chodźmy się wyluzować.
Zróbmy sobie klimat, bo po co siedzieć w domach?
Wszyscy są za, bo tu jest zajebiście.
Ciebie niesie beat i niesie beat mnie.
Mam pomysł, chodźmy się wyluzować.
Zróbmy sobie klimat, bo po co siedzieć w domach?
Wszyscy są za, bo tu jest zajebiście.
Ciebie niesie beat i niesie beat mnie.